Siemanko YouTube, dzień dobry, witam w polskim Anno, czyli Celestial Empire. Tak jest, jakiś nowy patch do tego wyszedł, ja też wróciłem z urlopu, wróciłem z wakacji, także mogę znowu sobie w to pograć i wam to dalej zaprezentować. Bardzo przyjemna i chillowa gierka to, moi drodzy, jest, a przede wszystkim, o dziwo, przepięknie to wygląda, po prostu. Przepięknie, zobacz, tutaj nawet mamy ziomeczka, który sobie wchodzi na cokolwiek to jest, warsztat wynalazcy, dokładnie tak, i sobie coś tam stuka, coś tam bada, ludzie sobie chodzą, każdy jest zadowolony, ale te budynki mi na mnie największe wrażenie chyba robią, takie monumentalne w ogóle. Dobra, co my tutaj mamy? Co my tutaj mamy do zdobienia? W ogóle zapomniałem, jestem jeszcze po Manor Lordsach, teraz to w ogóle już stary ten. Chata, niski poziom zalesienia. Zalesienia, tak. Gdzieś, czy my mamy kopalnię miedzi, to zaraz się tym zajmiemy, co nam gra tam podpowiada, ale chłopska chata, magazyn, spichlerz, warsztat wynalazcy, wieża strażnicza. Wieża strażnicza służy do poszerzania granic miasta. Tak, ale musi się stykać. Musi się stykać.
Your city is growing in faith. Consider spending faith points.
No, sporo mamy. Pokaż tą wyspę bogów naszych. Zobaczcie, jakie są bajery, nie? Teraz tak, patron, tak, my sobie wzięliśmy Aoganga, tak ładnie tak, ale jak my możemy błogosławieństwa są manifestacją. No to kurde, to nie powiedziałbym, to mamy mało tego, jak takie drogie jest. Zmniejsza zapotrzebowanie, czyli bufy, tylko na ile? A, to jest taki quick, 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 quick shopy, a te potiony takie jakieś. Cud demonów, natychmiast zatrzymuje inwazję demonów. Uuu. Jeszcze inwazji demonów nie miałem. Dodaję sztuk każdego z odblokowanych rodzajów żywności plus 10. Zwiększa zadowolenie. Okej.
Remember that my time is precious.
Wow. Wow, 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 stary. Cuda, to zaraz tam klikniemy. Kolejne drzewko jakichś talentów, w sensie no talentów wiary, tak? Wzmocnienie deszczu, zwiększa produktywność w trakcie deszczu. Nice. Bo na deszcz nie mamy wpływu. Zmniejsza szanse wybuchu pożaru. Ok, czyli takie ochronne rzeczy. Zwiększa maksymalną wielkość pól, co pozwala na zwiększenie ich produktywności. Zwiększa zasięg pompa wiatrowa. O, to jest fajne. To jest fajne.
Greetings, child of the earthly realm.
Czyli, a u ciebie też możemy sobie coś kupić? Okej, też chyba.
Wyspa Bogów to zaraz. Cuda. Monument. Cud. I błogosławieństwa. Aktywuj filtr. Odblokuj budynek błogosławieństw w drzewie technologii. Zbuduj go, by korzystać z błogosławieństw. I od razu mnie to przyniesie tam? Nie? Mam nadzieję, że nic nie spieprzyłem. Wyspa Bogów. Znaczy Wyspa Bogów. Bo tu
Remember that my time is precious.
te różne grafiki są nawet jak się wchodzi.
Welcome, my
Miło, miło.
sweet one. You're back in the celestial garden.
Miło, miło. Fajnie to jest zrobione i płynnie to przychodzi.
Stand.
Dobrze, podoba mi
Greetings, child of
The Monkey King welcomes a worthy soul.
się takie coś. A ty co masz? Zadowolenie domów z targu. Zmniejsza szanse na inwazję Yaoguai w mieście. To są cuda. Cud wody. A. Okej, i to... No, dobra, dobra, rozumiem, rozumiem. Dobra, jak się stąd wychodzi? Tutaj, ziemia. Wracamy na ziemię. Pokaż mi drzewo technologii, synu. Monument. To mamy. To mamy. I mamy tutaj jakieś jeszcze... To jest odblokowane. To jest niedostępne. Żyzność, tak? Nie wiem, jak to odblokować. Dalej mamy co? Narzędzia. Łańcuch produkcyjny, plantacja, rybak, świątynia, kamienny rybak, farma, kopalnia gliny. Czy my nie mamy przypadkiem kopalni teraz zrobić jakiejś? Jakieś mamy, tylko nie wiem, których. Produkcja soli. Wieża Kłe, kapliczka to mam. Chłopskie dekoracje, farma konopi, targ, leśnik. Czy leśnik też służy oprócz wycinania, to też służy do tego. Do sadzenia. A to jest chata drwala. A, to czekajcie, to ja mam gdzieś. Farma ryżu. Produkcja soli. Religia, kapliczka. Atrakcyjność to dekoracje, okej. Deski, narzędzia, deski. Jest leśnik. Leśnik, moi drodzy. No dobra, to załóżmy, że leśnika sobie dostawimy tu. Doprowadzimy oczywiście drogę. O. Nawet to otoczmy. Całe. I też ja tutaj mogę zwiększyć zasięg budynku. Zwiększ zasięg budynku, koszt. Jezu, jak to jest dużo rzeczy różnych. User interface troszeczkę jest taki miejscami biedny.
Zmniejszony koszt konstrukcji, ulepszone zasilenie. Zalesienie, zasilenie XD. Kapliczka, niewystarczająca liczba wierzących chłopi. Co? Wierzących chłopi, o co chodzi? Zmniejsza koszt utrzymania budynku, tak? To jak ja mam was do wiary przekonać w takim razie? No dobra, stwórz pierwsze narzędzia do swojego miasta, stawiając następujące budynki. Kopalnia miedzi. Kompostownik. Wykorzystuje zwierzęcy kompost, ok. Nie, no to nie tu. Narzędzia. Kopalnia miedzi. Ekstrakt cyry. Huta brązu i kuźnia. Dobra, czyli klikamy sobie tutaj, narzędzia i same te narzędzia odblokują nam wszystkie te rzeczy, które są z questa. Dobra, spoko rozwiązane. Ja nie lubię jak jest, bo czasami w grach zdarza się, że od razu masz z bomby wszystko dostępne i się baw, nie?
We are out of rice, Your Excellency.
I w Pillars of... nie, w Pioneers of Pagonia tak było i oni to zmienili. Mieliśmy dostęp do wszystkich budynków, jakie są, co przez co przytłaczało nowego gracza. Zmienili to i sprawili, że też się to odblokowuje wraz z postępami w grze. Co to jest? Tutaj jest wierzących chłopów setka. A tutaj nie. O. Czemu znowu ryż nie działa?
At this speed, we'll fill any granary to the brim.
Ryżu, ryżu. To jest co? Konopia, muszę sobie poprzypominać. No dobra, to załóżmy hipotetycznie, że postawimy dwie rzeczy. Farmę ryżu. O. Blisko tego. Co to? Czekajcie, czy jest jakiś bonus? Ej, bonus jest jak stoi obok. Yo, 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 yo. Jak ja ten bonus... To chyba tu już się świeci. Dobra, ale musimy tutaj dostawić plantację. Dobra, nawadnia to, ale tutaj nie dochodzi. Tu nie dochodzi do tego. Woda. Pompa wiatrowa, pompa kanałowa nie. No kanał. No i git. Jeszcze?
Niech będzie coś takiego. Czy ładne, czy brzydkie, nie wiem. Ale graficznie serio, to jest nieźle. Woda, no, nie najgorsza. Tak jak weźmiemy, jest całkiem okej widoczne. Znaczy całkiem okej wygląda. Jak patrzymy tak, no to troszkę biednie, ale spoko. Spoko. Cała reszta, naprawdę, serio? Pod wrażeniem jestem. Miłe zaskoczenie. Przedłuża czas trwania cudów. To jest tej patrzącej fontanny, to są inne w ogóle bonusy niż były tam wcześniej. Przeciągnij, upuść modyfikator. Zwiększa zadowolenie w pobliskich domach rzemieślników. Pobliskich ten. Przedłuża czas trwania aktywnych cudów. Jeszcze żadnego aktywnego cudu nie mamy. Dobra, kopalnia. Wymaga złoża rudy do działania. Tutaj na minimapie widzę jakieś złoża. I to jest co? Złoże gliny. A gliny mamy nie budować. Mamy zbudować tak. Tu gdzieś... Dobra, tutaj miedź. Tutaj węgiel. Potrzebujemy cyny. Żelazo też, nie? Where cyna? Tu glina. Węgiel. Cynobor. Cynobr. Ej, no to jest niemożliwe, żeby nie było. No dobra. Teraz tak, żeby i tak sobie powiększyć granicę, musimy postawić sobie wieżę strażniczą. I teraz tutaj jest najbardziej optymalnie chyba, bo mamy tutaj te złoża jedne. Czerwone to jest co? Cynobru. To chyba to czerwone, ten cynobru to będzie cyna. Jednego surowca tutaj nie widzę. A wątpię, żeby robili to na zasadzie takiej, że musimy gdzieś sobie losowo mapa się generuje, musimy tego potem szukać. Daj najpierw tak. Ok. Teraz. Kopalnia miedzi.
To tutaj jest 15. Niech będzie 15.
Pickaxe is still swinging, even if the rocks are stubborn.
O co tu chodzi? Tak, magazynu. Dobra, dobra, magazyn to my dostawimy. Nie chłopska chata. Nie spichlerz. Który to był magazyn? To jest magazyn. Okej. Okay. To tutaj będzie ta industrialna nasza część cała. Dajmy tak, tak, tak. Połącz to. I teraz połącz tędy przez most. Ale nie przez pole ryżu. Ale nie przez pole ryżu, proszę. No to tego dobra, trochę nie przemyślał wujek. To puśćmy to tak. No i teraz git, co to jest? Brak siły roboczej.
One swing at a time.
Gdzie jest nasza populacja? Tutaj. Ulepszenie. Od razu lepiej. Tak jak w Anno, słuchajcie. Tak jak w Anno.
The air is thick with heat, but the shade offers relief.
Ciekawe, jaki jest skrót do tego. Nie R-ka na pewno. Dobra, ale ten bonus ja wybrałem. Wybrałem zadowolenie chłopów, żeby było. Sadzić drzewa w okolicy tu też sadzić drzewa w okolicy. Okej, dobra, dobra. Jest dobrze, jest dobrze. Nie wiem, o tego nie wiem jeszcze, o co chodzi. Ja ci mogę tutaj chłopską chatę na przykład postawić, masz.
Hemp clothes may be simple, but they last through the season.
Okej. Ubrania konopy może są, ale wystarczają na długie lata. No i bardzo fajnie. Bardzo dobrze. I teraz mamy tak zadowolenie, czy jest pokryte. Sól. Nieodkryte. I dekoracje w pobliżu też nieodkryte. Okej. Okay. Wejdziemy tutaj w drzewko technologii. No nie, dobra, może lecieć sobie póki co samouczkiem, znaczy tymi taskami, które dostajemy. Ale cyna, chłopie. Cyna potrzebna.
The deeper we go, the richer the earth.
Dokładnie tak jak mówisz. Dobra, ile kosztuje ta nasza wieża strażnicza? Tania jest. Tania i możemy postawić sobie w ten sposób. To w sumie postaw tak raz. No, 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 no. A, nie mam desek. Tak blisko, tak daleko. To jest cynobór, nie? Cynobór.
A, cynobór. A czekajcie, czy ja mogę to przetestować w taki sposób? Ekstraktor cyny. What? What the fuck? Kopalnia cyny, aka ekstraktor cyny. Dobra, to tam jest niepotrzebny ten teren. Czego ci brakuje? Oprócz dróżki.
Pickaxe is still swinging, even if the rocks are stubborn.
I to niby działa, tak? Tylko magazyn gdzie jest, tu jest. No dobra, da radę chyba chłop. Da radę chłopina. Mamy jeszcze jeden wózek, ulepszony magazyn, aby zdobyć. Jest ulepszenie, tu jest ulepszenie. O, i narzędzia do tego będą potrzebne. Dobra, ma to sens teraz. Zmniejsza pojemność pobliskich domów, potrzebne połączenie z magazynem. Czyli czerwony obszar, śmiesznie zaznaczone, pokazuje, które domy będą jakby brały, znaczy miały debuffa od tego budynku. A niebieski co pokazuje ciekawego? Nie wiem. No dobra, chyba mogę to postawić blisko.
Furnace heat's no joke.
Dobra, i kuźnia. No to tutaj.
There aren't enough craftsmen to work in this building.
Dobra, craftsmani, tak, jest, tak jest.
No more patching old garments. With new hemp clothes, we work and rest in comfort.
I desek brakuje. Dobra, przyspieszmy sobie troszeczkę. Game speeda, game speeda, game speeda. Jeszcze mamy jakieś zablokowane rzeczy, nie? No jest co robić.
The air is thick with heat, but the shade offers relief.
A co to? A, że ten.
Shrines won't be enough to protect craftsmen's houses from Yaoguai.
Sprowadź więcej rzemieślników, czyli to, dobra.
We need to build temples.
Zapewnij miastu wiernych rzemieślników. Okej. A tu jest kapliczka. Czekaj. Czy kapliczka pozwala mieścić błogosławieństwo na piedestale? Generuje punkty wiary na podstawie liczby wierzących rzemieślników. Okej, czyli to trzeba sobie kupić i gdzieś postawić. Czekajcie.
A jest. Kapliczka to jest kapliczka. To jest świątynia. Dobra. Okej, jasne, lato. Kurde, jakie to ładne jest. Bez kitu. Miejscami ten user interface. Serio. Bardzo dobry. A miejscami?
This harvest will be unmatched.
Not so much. Mhm. Zobaczcie, jak mało mamy odblokowane. Ile tego jest. Każde w sumie ważne, bo każdy jest nowy budynek.
Hemp clothes may not be fancy, but they are strong and lasting, just like us.
Dobra, update'uj to, to. Desek nie ma. Kurwa. Narzędzia nawet już są.
A busy warehouse means a growing city.
No, to prawda.
Governor, winter is near. Ensure we are ready for it.
No, mam 58 ryżu. Co może pójść nie tak, stary? Podczas zimy.
One swing at a time.
Dobra, narzędzia robione są. Więcej rzemieślników. To trzeba by to polepszać po prostu, nie? Dobra.
When the nights grow cooler, our families gather around warm fires.
To co to są za wartości? Obecne zadowolenie 18. Targ w pobliżu pojemność plus 5. Maksymalnie pojemność plus 5. Ale plus 5 czego? Plus 5 czego?
The cold reminds us to be patient.
Bo tak ogólnie te statystyki tutaj wymogi fajnie.
Spring will come in no time.
Przejrzyście, ikonki elegancko, wszystko ten teges. Tylko czcionka czasami to wieje taką trochę tandetą, nie? Ale mechanicznie naprawdę sporo jest tutaj fajnych zastosowań. Drzewko technologii, no to już powiedzmy, że standard, tak samo jak i właśnie podział na te warstwy społeczne. Oho, oho, widzowie, dymy jakieś, dymy. Mamy najazd. Tutaj jakieś czerwone. A, bo ja tu nie postawiłem kapliczki, dlatego. Oho, jak się tego pozbyć? To nowe jest dla mnie, nie wiem. Spichlerz, spichlerz, chłopska chata, warsztat. O Wiesz? Kapliczka, zwiększa chroni pobliskie chaty przed atakami Jaguaj. Jak się przed tym obronić teraz? Demony się zbliżają do mojego miasta, no.
Yaoguai have retreated thanks to your well-built city.
Aha.
No harm was done.
Okej.
It ain't much, but it's honest work.
Dobra, jest zima. No to tutaj plany w ogóle, wiecie, kaput. O. Jednak nie kaput. Nie żartuję, zima się kończy. Fakt, że to na trójce przelecieliśmy, ale zima się skończyła. Czekajcie, my teraz potrzebujemy zwykłych chat. Zwykłych chłopskich chatek. Okej. Dobra, tego nie możemy, bo nie są spełnione te. Sprowadź chłopów dwóch i dwie osoby tam mieszkają z 10. Zobaczcie, jak to fajnie jest podświetlone w ogóle. Tymi, jak to się nazywa, lampionami. No jest klimat. Jest klimat. I to polska gra jest, widzu drogi. Co tu mamy? Tryb pierwszoosobowy. Wow! Ręce są! Patrzcie to, nie? Normalnie ręce widać, jak podskakujemy. Możemy tu wejść? Ale szczegóły, halo. What? Czekaj. A no faktycznie. Tu jeszcze inaczej wygląda niż z bliska. Jak się wchodzi w tryb pierwszoosobowy jeszcze raz? Z głównego budynku. Podatki. Możesz rozszerzyć granice, tak to wiem. Widok z balkonu nawet jest. Proszę bardzo. Czekajcie. What? Pokazuje, patrzcie, prawy dolny róg. Gdzie jesteśmy aktualnie, że to jest targ. To myślałem, że Rzymianie. Tam sobie na balkonie. Chłopska chata. Szkoda, że wchodzić nie można. W ogóle byłby totalny oro. Bo jak sobie wejdziemy do pałacu, mamy wejdź, wyjdź. I wtedy chodzimy po pałacu, czy tylko po skrawku pałacu?
Po skrawku jedynie. Okej. Okej. Fajne, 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 fajne. Sprawdź więcej rzemieślników.
With spring's arrival, the roads clear and trade flourishes again.
Jak ja mam zapewnić w miastu wiernych rzemieślników? A, świątynia, dobra, to już ustalone było. Mhm. Tutaj? Dobra, tutaj stawiamy. To jest gotowe, czy to jest... Nie, to jest blueprint postawiony i czeka, aż będzie 20 desek. Czyli jak z deskami jest problem, trzeba będzie dorobić po prostu drwala plus cieśle. Minutka została do tego. Statystyki. Okej, dobra, to wiadomo. Myślę, że to inne są. Fajnie, że można sobie powchodzić na przykład z budynku do czegoś. A jak wyglądaby to z pierwszej osoby? Na ołtarzu? Wow, można wskoczyć nawet na budynek. No wypasik. Wypasik, drodzy widzowie. Tylko mogliby to... No jest deska, to co jest? A budynek. Okej. Też fajny. Dobra. A, czyli wystarczyło postawić? Jak tylko dotyka, to od razu jest 200, rozumiem.
It's about time we started trading with other cities.
Oho.
Build a trade post. Our fish fillet supplies are insufficient.
Każdy dom handlowy zapewnia 3 wozy. Zbuduj dom handlowy. Dobra, zbudujemy. Ale to, drodzy widzowie, nie w tym materiale, tylko w kolejnym. Będziemy sobie powolutku, powolutku Celestial Empire odkrywać, ponieważ uważam, że po prostu warto.
Jeżeli się podobał materiał, to łapka w górę, będę bardzo wdzięczny i komentarz dla zasięgu także. Dzięki, do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnych materiałach z Celestial Empire i innych gier strategicznych. Na razie, cześć, pa!